Cześć, witam was serdecznie w kolejnym, chyba już szóstym odcinku Terminusa i mamy teraz bitwę, którą raczej przegram, ponieważ na tutaj Sabratę obsadzoną przez naszego syna i trójkę jakichś słabych oddziałów, znaczy trzy jakieś słabe oddziały, została zaatakowana przez tutaj um, dosyć spore siły separatystów rzymskich. No dobra, spróbujemy, może się uda to wygrać, tak więc ruszamy w bój, tak nie skażemy go na śmierć przecież po prostu. E, tak więc spróbujemy i zobaczymy, może się uda. Okej, tutaj mamy całkiem fajne centrum naszego miasta. Oho. To tak. Jakby to zrobić? Ogólnie barykady raczej nie są mi potrzebne nigdzie. Znaczy, nie ma miejsca, gdzie mogłabym je fajnie rozstawić. Tak więc po prostu nasze tutaj siły rozmieścimy w centrum. I będziemy działać zależnie od ich tutaj ruchów. No, mogę ogromność tutaj barykadę, co najwyżej nie wiem po co, ale niech będzie.
Our settlement has suffered much from the enemy.
Oho. Mm, zaczynamy. No i czekamy na przyjście naszego wroga, który już do nas zmierza.
Enemy reinforcements have arrived.
Nie, ale wątpię, by tymi oddziałami udało mi się pokonać tamtą armię, no bo to są no tak naprawdę chłopi. O, to jest bardzo chłopska armia i tutaj żadnej siły nie ma. Tutaj jedynie oddział generalski jakąkolwiek wartość przejawia. No niestety. Dobra, ale rozstawcie się tu. I tu. Obrzucicie ich tu włóczniami. Jak tylko podejdą. Mogę się wstrzymać z atakiem na razie.
Palatina Guards!
Mm. I zaatakujmy ich od tyłu, bo oni tutaj niszczą barykadę.
To the barricades!
Nie wiadomo po co.
The enemy attacks!
Dobra, zaatakować. By im pomóc. Wy tutaj ewentualnie trzymać tyły. Wy zastąpić ich na murach.
Palatina Guards! The enemy is attacking our general!
Dobra, mamy starcie generałów. Secundusa Calvusa z Quintusem Magnusem.
Spear infantry to command!
Plus my mamy wsparcie wieży, która jednak strzela bardziej we, w nas niż we wroga, więc do dupy lekko. Oho, nadchodzą kolejne jednostki, tam kawalerię widzę. Dobrze, że mam głównie włócznie, to ta kawaleria nie zagrozi mi w ogóle. Choć po tych włóczniach tak naprawdę ta kawaleria może się przejechać po prostu i nie zauważyć. Jeśli to, to dobra kawaleria, co oni tam mają? A, dobra, bardzo lekkie jednostki tutaj. Mm, pustynne, na wielbłądach. No dobra. Nie powinno mi to zagrozić. Dobra, lekko się cofnijmy. Ej, gro, nie psuj się! Mm, chcę ich zmusić, by spróbowali wejść w otoczenie nasze, bo tak teraz to oni się tutaj bronili. Oj, oj, oj. Tak ciągle patrzę, jak te wojska się zbliżają ich. A, oni tutaj będą niszczyli sobie barykadę dalej. Dobra, ale prawie to skończyli, więc jak to zrobią, to powinni ruszyć na moje wojsko. Generale, cofnij się tu. Trzeba go ukatrupić zanim... <clears throat> Zanim przybędzie reszta armii. To wtedy ich siły będą już złamane. Szkoda, że nie ma tutaj kawalerii. Aha, tak śmiesznie zaatakowali, niech będzie. Dobra, ten oddział tutaj. Ten tutaj. Tam ci są daleko cały czas, dobrze. Hmm, wy tutaj bardziej. Zaatakować. Zaatakować. No i teraz powinna być rzeź powolna już. I jest. Nawet nie powolna. <laughs> Dobra, złamani. I generał ich powinien zostać teraz zabity.
Patrzę na ich poruszające siły, siły do nas. O, to jakaś lekka piechota, znaczy średnia. Tutaj więcej tej piechoty.
The enemy general is dead!
Tutaj drugi generał. I tutaj legioniści. Dobra, jeden generał zabity, tak więc wy przejdźcie tutaj sobie teraz. Nasz generał tu. Ten oddział tu niech pilnuje. Bo nie, tutaj.
At speed!
Ten tu.
Quick march!
Ładnie bardzo wieże punktują, ale jak mówiłem, one są bardzo przesadzone w tym Attili. Jednak, o, jaką ładną lata- latarnię morską mamy. To jest latarnia morska, tak? No tak. No dobra, paleniska tutaj nie widzę, ale wygląda to, jakby to miała być latarnia morska.
Defensive positions!
Ale porozdzielali armię. Dobra, automatyczny ostrzał. Mm, szkoda, że mi nie pokazuje, jaki oni zasięg mają tak właściwie. W Romie to było pokazywane, jaki zasięg mają takie oddziały, a tutaj tego nie ma. No dobra, troszkę napunktowaliśmy ich. Mm, generała chyba naokoło poślemy. No tak, generał naokoło niech idzie.
God give us strength!
Wy tutaj bronicie.
Palatina Guards! Quick march!
Kurde, tu, tu! Jeju! Wyliczył, że troszkę szybciej będzie mu tędy iść i poszedł nie w tą stronę, co trzeba. A, żeby przez to teraz nie przegrała. Znaczy i tak pewnie przegram, bo te siły mają przeważające cały czas. No ale zobaczymy. Może ci się dostatecznie długo trzymają. Właściwie to tutaj mogłabym już ruszyć. Wiem, że tutaj ten oddział idzie, ale to tutaj tym zastąpię. Ochronę tego miejsca. A ci, żeby zaatakowali od tyłu. Tych jeszcze, jeszcze sporo, dobrze. Zaatakujcie, zanim ta kawaleria uderzy. Kawaleria sobie odpuściła w porządku. Mm, I oddział generalski tutaj. By się odwrócić. Zaatakować. Zaatakować. Ten oddział jest troszkę w potrzasku. Źle zrobiłam. Teraz gdzie wy pójdziecie?
The men's resolve is failing. The men have thrown down their weapons and are fleeing.
Hmm, tutaj. No nie, niestety walczymy ze zbytnią przewagą liczebną też. Choć tutaj ci się już łamią powoli. Ale my też. Mogę jeszcze robnąć co najwyżej i tutaj spać morale, ale bardzo niewiele daje. No ja dobra, nie dam rady. <laughs> Niestety. Za dużą przewagę mieli. Jakbym miała przynajmniej jeszcze garnizon tutaj, który powinna mieć, gdyby nie to, że miasto jest zniszczone, no to wtedy dałoby się to jakoś ładnie ugrać, a tak to niestety nie. No chyba, że teraz nagle oni zrejterują, nie wiadomo czemu. Ale to raczej mało prawdopodobne. No to przyspieszamy to już.
Enemy forces have struck our general down.
Albo chyba, że ci wygrają i zaatakują ich od tyłu, ale nie, za późno.
Our men have, we are heavily outnumbered.
Mm, no to straciłem następcę tronu właśnie. Ah, <laughs> ups.
Our men are broken and are
A, no cóż. Ajejej. Zmarło mu się. I Sabratę zajęli. Dobra. Tak więc pytanie, czy tu stoi wroga armia? Nie, bo tu stoją Getulanie, z którymi wziąłem ostatnio pokój. Tam ci Maurowie płyną nie wiadomo gdzie. Ja mogłabym zaatakować teraz Cezarę, ale z drugiej strony powinnam odbić tutaj Sabratę. A trzeciej ci się pływają tutaj i trzeba będzie ich załatwić też. Dobra, płyniemy, płyniemy, idziemy tutaj. Póki co. A tutaj powinnam to odbudować sobie wszystko. Przede wszystkim pola.
Ready for further orders.
Mhm. To odbiję sobie w następnej turze. Kto jest obecnie moim następcą frakcji? Nie ma. No cóż. Trzeba będzie znaleźć. Tutaj dwie córki mam. Hmm. Um, tutaj dalej nieprzebudowane w większości. To mogę przebudować w końcu. Dobrze. No i co? Koniec tury. Ale będę tak się miota, miotała armią. Ale przynajmniej mam większe terytorium niż miałem na początku gry w tej chwili. Tak? Dobrze mówię, bo na początku miałem Kartaginę, Hadrumentum, Konstantynę i to na wschodzie jeszcze. Czyli raz, dwa, trzy, cztery prowincje. Teraz mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie umiem liczyć, mam pięć w tej chwili. I szóstą muszę sobie odbić. No to jakiś delikatny postęp jest. Bardzo mały i powolny, ale jest. I ciągle mam tylko jedną armię, którą miotam się jak głupia w tej wetę. Ci sobie idą. To jest miłe.
We see little profit in further bloodshed.
Eee, zawieszenie broni. Ja trzymam Afrykę.
You have fought with honor, but it is time.
Dobra.
Nie potrzebuję odbijać tamtego miasta. Ale za to mogę sobie zająć teraz się tymi separatystami w końcu.
Ready for battle.
Ale miło, że tak ten pokój wzięli nagle. <laughs> Dobra, zaatakujmy tutaj.
Them cower like kennel dogs. We take this settlement.
Um, automatycznie tutaj nie widzę sensu tego rozgrywania. Okupuj.
At your command.
O, no i tutaj Sabratę trzeba odbudować. Tego nie przebuduję na razie. Tutaj przydałyby się jakieś farmy sensowne. Weźmy to. Hmm. Tutaj w miarę porządnie to wygląda. No i dobra. <laughs> Teraz pytanie, gdzie ruszyć, bo tak, ciągle mnie tu nienawidzą ogólnie. Jestem tą nielubianą bardzo frakcją. Chyba że z garmatami się dogadam, powiedzmy.
Do not try my patience with a dull tongue.
Mm, nie, handlu nie chcecie.
My torture.
Wiecie, jakbym, jakby mi się udało handel z którąś, z którąś z frakcji, to wtedy byłaby szansa, że...
I will be a patient audience for your speech.
Mm, mniejsza szansa, że mnie zaatakują jednak.
Welcome, friend.
Może.
Welcome. Come, sit.
Mm, low. Um, nie mam sojuszu z nikim. Kto mnie w ogóle lubi? Jeśli ktokolwiek mnie lubi. Lubi mnie Rzym, lubi mnie prowincja Hiszpania, Achaja też w miarę.
The day's greetings to you. Speak, for you have my attention as the ear of the august people.
Mm. Non-aggression Pact? Odmówili. Eee, prowincja Hiszpanii.
My salutations and the good wishes of our...
To już mamy non-aggression. Mm, Rzym.
Welcome, welcome, my friend. I will give ear to you.
Oni by pewnie przyjęli, ale nie wiem, czy mi się to opłaca. Tak patrzymy dalej. Mm, Egipt.
We offer you honest welcome.
Handel.
Speak, friend, and hopefully later we will drink to sea life.
Niskie. Non-aggression. Niskie. Prowincja Brytania.
For my people's part, welcome. For my part, welcome also, and give me your wisdom.
Mm. Nikt nie chce ze mną paktować. A w ogóle Macedonia to jest potężna.
I welcome you on behalf of the people, and give ear.
Ale handlu nie chcą. Getulianie, Galia, Maurowie, Gramatowie. Gramatów przydałby się zaatakować. A tak ogarniemy sytuację w prowincji ogólnie. Mam dwa i pół tysiąca na plusie około teraz. To jest dobre. Mm. W porządku. Tutaj przydałoby się teraz Robimy to. Tylko dwie tury może być. I ty masz tutaj... Hmm. To ci podbijemy. I zmniejszona korupcja. Dobra, koniec tury. Ale nie, bardzo ciężką frakcję sobie wybrałem, bo jednak jak grałam tymi e, Grekami wcześniej, jak mówiłem, no to Grekami szło w porządku, bo tam mieliśmy dostateczną siłę. Przede wszystkim Grekami miałem w miarę silne wojsko od początku, zaś tutaj moje wojsko nawet nie było słabe, było beznadziejnie słabe. Teraz troszkę lepiej już jest. No ale i tak mam tylko jedną armię, dosyć spore terytorium, dosyć roztentegowane, więc trudne do obrony. No tak więc cóż. To mnie zaatakowali znowu. Ci separatyści z rzymscy znowu mnie atakują, psychopaci, wybić ich po prostu. Czy ja mogę z nim pokój wziąć? To mnie py- pytanie zastanawia najbardziej. Mhm. Dobra, zapłać mu.
Ready for orders. To your duties, men.
Wy tutaj się uzupełniajcie. Teoretycznie mam turę drogi do Cymadusa, ale nie, to i tak muszę ogarnąć sobie najpierw zadowolenie. Mm. Tak, Makomades sobie przebudujemy na początek. Tu za turę. Też później. I chwilowo cisza i spokój. Minus pięć tylko zadowolenie, to jest minus dziewięć. Mhm. Ci jeszcze będą atakować. Syren... Chwila. Rzymscy separatyści, gdzie wy jesteście? Tutaj. Oni są tak rozsianą frakcją, tacy buntownicy cholerni.
Greetings in the name of the state.
Pokój, niskie. Aj, czemu? Jak rozsądniej to byłoby chyba Rzym zaatakować. Ten na Syrakuzy uderzyć. Tylko pytanie, czy mogę zwerbować jakiegoś szpiega, cokolwiek, bo jednak chciałbym wiedzieć, co tam się dzieje. Mm, nie stać mnie. Tutaj na księdza. A żadnego agenta nie mam, rozumiem. O nie, mam tylko <laughs> jedno wojsko. Dobrze. No to co, koniec tury. I czekam na razie dalej.
Hmm, znaczy tak, uderzenie na Rzym w chwili obecnej by mi się opłacało, bo mm, zaczęłabym się napieprzać z frakcją, która i tak nie ma za bardzo siły chyba się bronić, znaczy prawdopodobnie, zaraz zobaczymy. Zwerbuję księdza i wyślę go na przeszpiegi. Mm, no ale w każdym razie Rzym raczej toczy wojny w wielu innych miejscach, zaraz zobaczymy zresztą. I ten atak by mi się opłacał. Z drugiej strony Rzym ma do mnie dosyć dobre stosunki i nie pali się do tego, by mnie zaatakować. Tak więc jakbym go zaatakowała i przez to zniszczyła sobie stosunki z nim, a potem by mnie zaatakowali od tyłu ci te pustynne frakcje, to jednak no, okazałoby się, że popełniłam duży błąd. No dobra, zwerbujmy tego księdza. O, weźmy tego. To od razu tutaj masz... O, w ogóle jeszcze nie werbowałem tych księ księży. Dajmy tobie to. To. Dobra. A jeszcze masz punkty. Ile masz tych punktów? Jeszcze dwa. Hmm. To. I zaczniemy w to iść. Dobra.
At your service.
No i w tej turze go jeszcze nie wyślę. Ale w porządku, przynajmniej już jest. Tutaj mogę teraz to przebudować. Strasznie długo trwa to przebudowanie, nawiasem mówiąc. Tutaj za dwie tury będę miała dopiero to. Mm, dalej. Rozbudujmy tutaj to sobie zrobimy, niech będzie. A i tu w ogóle jakaś frakcja dodatkowa powstała. Tak teraz zwróciłem uwagę. To są separatyści Garamatów. No to właściwie mogłem ich po prostu zaatakować. Tyle. Tak mam tutaj zasięg wojska. Co prawda dalej na minusie jestem, ale to się poprawi niedługo, mam nadzieję. No ale dobra, nad tym się jeszcze zastanowię w kolejnym odcinku, a tutaj chyba już podziękuję za uwagę. Albo dobra, skończymy jeszcze turę i dopiero mm, wtedy zakończymy odcinek. Mhm. Dobra. Tak więc jeszcze jedna tura i dopiero koniec odcinka będzie. Ale dobrze, że ci separatyści Garamatów się pojawili, ponieważ teraz mam okazję zająć dodatkową prowincję, nie wypowiadając dodatkowej wojny. Zaś potem samych Garamatów mogłabym zająć z marszu, po prostu zajmując im jedną prowincję i nie tocząc dłuższej wojny. A potem yy, mogłabym pójść na zachód. I to jest całkiem dobry plan ogólnie.
A ci będą łazić w tej we w tej jej. Mam tutaj garnizon, mam nadzieję. Eee, mam flotę. Tak samo, nigdzie nie mam garnizonu pieszego, oprócz tutaj. To jest jeden oddział. Prawdopodobnie przez to, że przebudowuję wszystko, co się da. No dobra. Hmm. Tutaj to przebudujmy.
At your command.
Tutaj. To jest plus trzy, dzięki księdzu chyba, tak? O, zadowolenie. Tak, dzięki postaciom. Dobra, to ten księdz jednak tutaj musi zostać. Dać się rozstaw.
See to the grain stores.
O, jeszcze lepiej jest dzięki temu. To jest tylko minus jeden obecnie, dobrze. Przydało się to rozbudować, ale zmniejszymy to porządek znowu. Ale mam jeszcze sporo żywności, tak więc w porządku, może być. A, no i dobra, kliknijmy jeszcze jedną turę i zobaczmy, co się stanie. Tak patrzę, też ciągle ci separatyści garamatów nie padli, ale chyba nie śpieszę im do grobu. Na szczęście. I właściwie to mogłabym zwerbować sobie jeszcze jednego księdza, tylko może zobaczyć, czy mogę. I wysłać go do drugiej prowincji. Żeby też nawracał i tam podnosił zadowolenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to byłoby bardzo dobre. Tutaj mnie zaatakowali, jejku, idioci, dobra, wybijmy ich po prostu. Dobra, zaczynam chyba powoli ogarniać granie tą frakcją, tak więc to mi się podoba. Eee, Dobrze, wróg zabity w bitwie. W takim razie teraz, tak, bo rozumiem, że tutaj ogólnie nie mogę zwerbować księdza. No zobaczymy. Nie mogę nikogo zwerbować, bo nie mam kościółka. Tutaj mam kościółek. Tak więc yy, powołam sobie jeszcze jednego księdza, ponieważ jeszcze jednego mogę. Yy, I też taki, co by podbijał zadowolenie. Yy, tak bardziej, ale widzę, że nie ma. Yy, dobra, niech będzie bonus do podatku. Do tego.
At your service.
Autorytet wyższy. Dobra. Za którego prześlę dalej. A to ja w tej chwili mogę to sobie rozwinąć. Zwiększenie sanitarności. Tak, większy rozwój czy większe zadowolenie? To się zastanowię. W tej chwili jeszcze. A, no i znowu jest minus trzy. Hmm. Dobra. To jest na zero obecnie. Tego na razie nie będę rozwijała. Mm, bonus do tego, jednak zadowolenia chcę. No i dobra, słuchajcie, w takim razie w końcu w tym miejscu zakończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam was do kolejnych filmów z Terminus Total War Imperium. Bye bye!